No chłopaki pokazali, że drużyna i tą zespołowością możemy dużo zrobić. Cieszy na pewno, że na zero z tyłu i w końcu zaczęliśmy być groźni w tych stałych fragmentach i z tego jedna bramka z rożnego, druga z rzutu karnego, ale z dobrej tak naprawdę sytuacji. Także no, było kilka sytuacji, które rozwiązaliśmy dobrze, zabrakło centymetrów, tak, ale naprawdę jest powód do tego, żeby powiedzieć, że naprawdę idziemy w niezłym kierunku. Popełniliśmy też sporo błędów i kilka sytuacji powinniśmy rozwiązać lepiej, ale tak jak mówię, na tym etapie, gdzie naprawdę te nogi są bardzo ciężkie i trudno jest na takim zmęczeniu o poziom skupienia, koncentracji, ale dzisiaj naprawdę pokazaliśmy, że jako zespół dobrze się czujemy.
Właśnie to, co trener wspomniał, udało się zdobyć bramki, ale co ważne też na zero z tyłu. No i dzisiaj miał okazję zastąpić Ksawiera Dziekońskiego Rafał Mamla, który spisał się ze swojej roli chyba wzorowo.
No tak, Rafał naprawdę ciężko pracuje, tak, i wiemy, że ma mankamenty, które musimy eliminować, ale ten chłopak po prostu musi dostawać minuty i jeżeli będzie dostawał minuty, to będzie tylko progres i tego się trzymamy.
Mariusz Fornalczyk, kolejna okazja bramkowa, praktycznie no, piłka odbiła się od słupka, więc szuka tych okazji. Myślę, że na plus także możemy zaliczyć występ Jakuba Konstantyna. Czy ktoś jeszcze taki przychodzi na myśl na gorąco zaraz po meczu?
Nie, nie będziemy się teraz bawić w taką indywidualną ocenę, bo naprawdę całokształt przyjdzie analiza i interesują nas działania zespołowe, tak, a to, co rozmawialiśmy z zespołem dzisiaj, te indywidualności, one będą wychodzić i one będą się uwypuklać w momencie, kiedy zespół będzie dobrze funkcjonował. I to jest nasza jakby podstawa pracy.
I trenerze, na koniec klub ogłosił, że na zgrupowanie dołączył Adam Hańćko, który przybył tutaj ze zgrupowania reprezentacji Talent Pro. Wiemy, że tego chłopaka obserwowaliście już wcześniej, no i jaki jest plan na niego?
Jaki jest plan? No Adam przede wszystkim był tutaj na zgrupowaniu, tak? I skorzystaliśmy z tego, żeby do nas dojechał. Natomiast no, mamy pewne opinie i trenerów reprezentacji, i też swoje z klubu. Ja też nawet go widziałem w jednym meczu czy dwóch, ale pamiętajmy, że ten chłopak ma dopiero 15 lat i dzisiaj za szybko i za wcześnie na ocenę tego, czy będzie dobrze, czy będzie źle. Na pewno ma bardzo fajną niespodziankę i szansę przed sobą, żeby zobaczyć, jak wygląda tak naprawdę poważna piłka, bo juniorska to jest zupełnie inne realia.
Zobaczymy po prostu, niech pracuje, niech podgląda starszych kolegów i tutaj jakby temat przed młodzieżą jest po prostu otwarty.
Dziękuję bardzo. Mariusz Fornalczyk na gorąco po meczu, drugim meczu kontrolnym podczas obozu w Turcji. Mariusz, co na pewno cieszy, to zwycięstwo. Z rywalem, bo trzeba przyznać, naprawdę konkretnym.
No tak, zwycięstwo cieszy z bardzo dobrym rywalem, nie ma co ukrywać, te parcie na bramkę jest i musimy to utrzymać. Wiadomo, zmęczenie już jest duże, ale jutro trener nam trochę luzuje i od poniedziałku znowu zaczynamy od nowa.
A powiedz, czy ten mecz był trudniejszy od tego pierwszego, czy też, tak jakby wskazywał wynik, grało wam się łatwiej?
Nie, myślę, że nie grało się łatwiej poprzez to zmęczenie większe. Myślę, że teraz na tym meczu było to skumulowane w nas, ale daliśmy tak, jak to się mówi, z głowy i no, wygraliśmy.
Co myślę też ciebie cieszy indywidualnie, to to, że dochodzisz do tych sytuacji bramkowych, bo w tym pierwszym meczu bramka nieuznana, teraz miałeś sytuację, trafiłeś w słupek, także myślę, że jest to pozytywny prognostyk na przyszłość.
Tak. Myślę, że na tych dobrze to rokuje, jak gdzieś tam dochodzę do tych sytuacji. Wiadomo jeszcze, czy tu nie uznali, czy tu nie trafiłem w słupek, ale przed ligą myślę, że to jest dobre, bo mam nadzieję i wiem, że tak będzie, że już w lidze będę strzelał.
Półmetek obozu, czuć bardzo zmęczenie?
No czuć, nie ma co ukrywać, czuć zmęczenie, ale trenerzy to dozują, wiadomo jak to na obozie zawsze jest zmęczenie, musi to być, żeby potem w lidze wejść dobrze w kolejną rundę.
No to trzymamy kciuki, żeby ten obóz zaowocował i żeby przełożyć to później na ligę. Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.